Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem Neon Revolution. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego czerwca.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemaneczko, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku, w którym lecimy sobie od dziewięćdziesięciu złotych do kosy na CaseHugu. Pamiętajcie oczywiście o najlepszym kodzie na stronie, jakim jest kod Wowka. E, kod dodaje, słuchajcie, wam dwadzieścia procent więcej przy doładowaniu, no i cztery złote na start, możliwość też dostania gratisu ode mnie przy wpłacie. Macie tutaj do zdobycia te skinki, wleciały teraz te rękawice dla was, więc naprawdę mega, mega mocno. No i co? Zaczynamy dzisiejszy odcineczek. Zaczniemy sobie od case battle'ka, yy, czyli dosyć standardowo, niestandardowo. I troszeczkę to wygląda, jakby się pozmieniało, nie wiem, coś troszeczkę mi inaczej wygląda na CaseHugu, nie wiem, nie wiem. E, może coś się tutaj zupdate'owało, znaczy po prostu był jakiś update. dziewięćdziesiąt złotych, no to nie możemy sobie pozwolić na nie wiadomo co, wiadoma sprawa. No ale od jakiejś ciekawej bitwy jak najbardziej zacząć możemy. Może zacznijmy od eventowej skrzyneczki na trzy osoby, dobra, niech będzie na trzy osoby. To jest chyba ta naj... nie, najtańsza, nie, najtań... jest jeszcze tańsza, to jest ta druga najtańsza skrzyneczka. Okej, jest pierwszy przeciwnik, jest drugi przeciwnik, więc bitwa się zaczyna. Zobaczymy, jak to będzie, słuchajcie, wyglądało. Mamy bardzo dobrego skina na starcie. Przeciwnik ma minimalnie lepszego, ale teraz oni trafiają zdecydowanie lepsze skiny. Ostatni, trzeci skin jest decydujący. No nie, ej, ale naprawdę bardzo, bardzo mocno e, poszło. Czekajcie, idziemy jeszcze raz to samo bitwo, bo tutaj naprawdę dużo, dużo się wydarzyło. Skiny naprawdę przemocne, przemocne jak na skrzyneczkę za dziewięć złotych. Nie spodziewałem się, że aż tak mocno po prostu to będzie wyglądało. Zaczynamy z gloczkiem, mega mocnym startowym. Zobaczcie, same dobre skiny. Wszyscy, o no i kolejny mega mocny skin. Dobra, elegancko, to wygląda mi na zwycięstwo. Czy tak będzie? Raczej tak, słuchajcie. Więc tutaj już mamy piękne... Ej, ta skrzynia jest szalona. Ta skrzynia jest szalona, widzowie. Zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Nie no, robimy jeszcze raz podobną bitwę. Damy sobie pięć skrzyneczek tym razem. E, czterdzieści pięć złotych akurat. No i nie wiem, zespołowe, zespołowe dwa na dwa strzelmy sobie, bo nie, skrzyneczka wygląda na taką, jeśli będzie działać dokładnie tak samo jak teraz, e, to wygląda na skrzyneczkę, która może być idealna wręcz e, pod bitwy e, dwa na dwa. Więc lecimy z tym. Lecimy z tym. Co ty będzie? Prowadzenie. Nie, nie ma prowadzenia. Pomyliłem się, nie ma prowadzenia. Różnica nie jest jakaś mega duża, raczej bez po prostu lepszych skinów się tutaj niestety obyło. Mm, idziemy dalej, kurde. No tutaj gorzej, zdecydowanie gorzej w przypadku bitwy dwa na dwa. Mm, te skiny poleciały. No odstajemy, odstajemy dosyć mocno, byśmy musieli trafić naprawdę coś mega, mega mocnego, żeby zwyciężyć jeszcze tą bitwę.
No niestety, niestety to już się nie powiodło, to już się nie powiodło. Metoda na, na słuchajcie, to druga najtańsza skrzyneczkę zawiodła, zawiodła. E, więc idziemy szukać czegoś innego. Czy coś w bestsellerach się zmienia? No nie, słuchajcie. To są dokładnie te same skrzynki cały czas. Gracze po prostu nastawili się na jedne, jedyne skrzyneczki, cały czas to otwierają. Więc i my otworzymy sobie dwa czempiony. E, dwa na dwa sobie dajmy. Już nie będzie to, znaczy dwa na dwa, jeden na jeden. Ja zawsze biorę praktycznie dwa na dwa. Weźmy jeden na jeden w tym wariancie takim, bu, kurde, co tutaj się stało? Czyżby czempion wykazał się naprawdę potężną mocą? Jasne, że tak. Ej, naprawdę pokazał się mega dobrze czempion. No super, naprawdę super. Do koski zbliżamy się naprawdę dużymi krokami. Więc może teraz pora na Bombixa, czyli skrzyneczkę również eventową. Strzelimy sobie trzy sztuki. Również jeden na jeden rozgrzejemy po prostu trosze, też, troszeczkę te skrzyneczki i zobaczymy, co tam ciekawszego uda się nam zdobyć. Czekam jeszcze dosłownie chwilę, jeśli nie będzie przeciwnika, ja tutaj klikam ten magiczny guziczek i mamy już przeciwnika. Czekajcie, zaznaczyłem przez przypadek skiny. Co my mamy jako pierwsze? No niestety beznadziejne wręcz skiny, trudno się mówi. Czy sk- o, dobra, tutaj jest zdecydowanie lepiej. To mi się podoba, to mi się podoba, naprawdę mega, mega mocno. I słuchajcie, jeszcze trafiamy monsterka, więc bitwy jeden na jeden robią ten odcinek, robią ten odcinek, bitwy jeden na jeden. Zobaczcie, co tutaj się dzieje, połowa po drogi jest ponad za nami.
Żeby wygrać PaySafeCarda, napisz swoją ulubioną markę samochodów i liczbę od siedmiu do jedenastu.
Pięknie, pięknie, co ja mogę powiedzieć, skrzyneczki eventowe naprawdę pokazują pazur, naprawdę pokazują pazur. No i jeszcze raz chyba z Bombiksem polecimy, albo z tu combo sobie zrobimy, nie wiem, albo Special Force'a teraz. Nie wiem, czy nie iść tak skrzyneczka za skrzyneczką, czy to po prostu nie wyjdzie nam z tego jakaś fajna metoda. Nie no, jeszcze raz Bombixa, tylko więcej po prostu. Damy sobie, myślę, że Bombiksów osiem i dodajmy tego speciala dwie sztuki. O, w ten sposób. No i to już też będzie mega fajna bitwa, myślę. No i ponownie jeden na jeden wlatujemy tutaj. Eee, działa, to czemu by po prostu przestać korzystać? No jeśli działa, no to ja kontynuuję tej bitwy jeden na jeden. Wrzucam sobie za chwilę przeciwnika, jeśli nikt do mnie do nie dołączy, trzy, dwa, jeden, zero. No i idziemy z tym. Idziemy z tym, patrzymy na skinek, ja to ja polecam i słuchajcie, zaczynamy z kałaszkiem Neon Revolution, więc naprawdę potężnie, naprawdę potężnie. Co się dzieje w tych skrzyneczkach, to nie mam pytań. Nie mam, o dobra, tu już jest gorzej. Nie, nie mam pytań, ale ja na razie mam naprawdę znaczną przewagę tutaj nad przeciwnikiem, chociaż na sam koniec y, mamy te specjale, no nie? Więc tutaj trzeba się troszeczkę ich obawiać na pewno, bo z jednym mocnym skinem tam wyskoczy przeciwnik i może być nieciekawie. E, więc idziemy do ostatnie dwa. Ostatnie dwie są najmocniejsze. Obawiam się mega mocno.
że możemy polecieć Royal. I teraz, słuchajcie, najważniejsze, teraz najważniejsze. Ale słabe skiny, ja pierdzielę. O, kwabaryna, jest piękne zwycięstwo, moi drodzy. Ja pierdzielę, ej, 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 do koski ile nam brakuje, widzowie? Ile brakuje nam do koski? Czy skrzyneczka z kosą została ostatnio zupdate'owana, czy nie? Nie została, kurde, nie spierdzielmy tego, nie spierdzielmy z tego, błagam. Kurde, niech mi wyjdzie tutaj jeszcze ostatnia bitwa. Brakuje mi naprawdę niewiele, więc postanowiłem, że robię pięć Nightmarów, czyli skrzyneczki, które mm, utrzymują się w topce naprawdę od długiego czasu i mam nadzieję, że już mi to wyjdzie i po prostu zdobywamy pierwszą kostkę. Decimator na sam starcik pewnie... O, minimal wear, myślałem, że troszeczkę gorzej. Oj, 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 a wupka też tutaj siada. No na razie idzie mi nieźle, na razie idzie mi nieźle. No teraz mogę trochę ponarzekać na te trafy. Co będzie dalej? Czy te Nightmary wystarczą? Jeśli to będzie tak wyglądało, to niestety nie wystarczą. E, A W P, błagam, w jakimś super stanie. Jak to wygląda? Jak to wygląda? Jak to wygląda, moi drodzy? Ja pierdzielę, nie, nie, nie. E, czekajcie, mamy pięćdziesiąt cztery koła diamentów. E, ja tutaj skorzystam sobie z diamencików, czekajcie. E, pięćdziesiąt koła diamencików to będzie tryb high, więc wystarczy mi osiemnaście złotych. Mm, free case'y, czy to dobijemy? Może braknąć, słuchajcie, może braknąć niestety, ale ważne, że po prostu będziemy coraz bliżej tej mamy. Dobra, udało się zdobyć kostkę. E, jeszcze nie wiadomo jaką. E, idę tutaj z ten, jeszcze kolejnymi skrzyneczkami, e, tymi darmowymi. To sobie zrobimy tutaj. Więc czekajcie. Dobra, to już będą chyba... Wsz- nie, nie będą wszystkie, ale też będą zdecydowanie słabsze po prostu. No ale okej, otwieramy naszą pierwszą skrzyneczkę z kosą. No i będzie jeszcze bitwa maksymalna za to około dziesięć złotych, bo jeszcze z klejnotów coś spróbujemy po prostu dobić. Więc jakaś tam minimalna szansa na kolejną kostkę będzie. No ale zobaczmy, jaka jest nasza dzisiejsza zdobycz, więc klikamy sobie tutaj. Zerknijcie sobie tylko na te kostki, które są tutaj dostępne. Naprawdę jest wiele, wiele przemocnych kosek. No i ja tutaj klikam i co się wydarzy, słuchajcie, co się wydarzy, czy wydarzy się... Dawaj tego Survival Knife'a Fade'a. No i nie, koska dobra, dobra, ale miałem ochotę na tego Survival Knife'a Fade'a. Mm, mamy, diamenty nam dodatkowo wpadły, bo to mocne otwarcie było po prostu. Mm, więc idziemy jeszcze zdobyć kolejne skiny tutaj na maksymalną bitwę czteroosobową. Okej, coś tam nam doda, na troszeczkę więcej niż myślałem, bo wpadły nam jeszcze tamte punkciki. Nie wiem, czy tego lowa strzelać, czy się przyda. No mógłby się niby przydać ten low. Dobra, ostatni lowek i robię to bitwę, bo chcę wiedzieć, czy coś tutaj jeszcze z tego będzie, czy raczej to już jest koniec odcineczka. Więc biorę sobie tutaj od najniższej piętnaście złotych.
Mm, co tutaj będziemy mieć ciekawego? Skrzyneczka Foxy by była super, dobra. E, czyli ja jeszcze wracam tutaj e, do eventu e, i, i będę miał na skrzyneczkę Foxy. Super, to jest bardzo fajna skrzyneczka. No i teraz nas na nią stać. Ok, czyli zaznaczamy cztery osoby, skrzyneczkę Foxy. Skrzyneczka już naprawdę niezła, więc może tutaj rozhulać jeszcze ten odcineczek. Nawet możemy przebić to, co mieliśmy na starcie tak naprawdę. E, właśnie dzięki skrzyneczce Foxy, więc żeby tutaj tego nie przedłużać, trzy, dwa, jeden, zero i zaczynamy bitewkę ze skrzyneczką Foxy. Czy tutaj nam jeszcze coś z tego wyjdzie? Kurde, było blisko, było blisko i mówiłem, że będzie mogło być nawet mocniej niż na starcie, bo niewiele brakowało tak naprawdę. No trudno, no trudno. E, Ta bitwa nie była najważniejsza, bo najważniejsze było nasze dzisiejsze zdobycie koski, więc naprawdę elegancko. Odcinek jak najbardziej udany. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.